Witam serdecznie wszystkich. Pewnie co niektórzy oczy przecierają z niedowierzania. A co to? Kto to? B N U? Tak, to ja, trochę większy i trochę starszy. Dla mnie osobiście ten mijający rok okazał się wyjątkowo trudny. To też przełożyło się na częstotliwość materiałów na kanale. Ale jestem pełen nadziei, że to co smutne już za mną, a nadchodzący rok okaże się owocny. Z całego serca Wam wszystkim życzę, abyście przez okres zbliżających się świąt Bożego Narodzenia doznali wielu momentów, które zeszklą Wam oczy ze szczęścia, a uśmiech na Waszych twarzach nawet nocą będzie promienny. A w nadchodzącym roku wszelkiej pomyślności i stabilności, aby nic nie mogło Was wytrącić w drodze do wyznaczonych celów. Zdrowia również życzę, bo bez tego nie ma polskich życzeń. Dziękuję również, bo jest okazja, za wiele wiadomości w czasie mojej nieobecności. Troskę, którą mnie obdarzyliście, słowa otuchy. Choć z większością nigdy się nie widziałem fizycznie, nawet nie wiem, jak wyglądacie. To pokazaliście prawdziwe braterstwo. To było naprawdę niesamowite. Wszystkim życzę takich przyjaciół. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!